Witajcie, ja jestem Kruszwil, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie w kolejnym, bo mam założyłem nowy kanał, moi drodzy, tak, to jestem ja, Kruszwil. Ja nagrywałem challenge jeden i jeszcze drugi tak jakby. Jeden mój stary kanał, pewno byliście. A jak nie, to zapraszam tutaj. Tutaj też jest, moi drodzy, mogę wam pokazać. Jest tutaj godzina dwudziesta pierwsza dziewiętnaście. W tym momencie, tutaj zobaczcie. Jest dwudziesta pierwsza dziewiętnaście. Właśnie się szykuję, żeby na Sylwestra normalnie. Idę tam wypuścić trochę rakietek w niebo. No i tak na tego nagrałem, żeby pokazać wam, co się dzieje u mnie na chacie, nie? Się dzieje, ja się przygotowuję do Sylwestra, nie? Ale będę szedł niedługo. Myślę, że tak o dwudziestej drugiej wrócę, więc będzie grubo, będzie fajnie. Mój ojciec ma podobno e, tak, e, taką grubą, e, taki, taki, taki samochód właśnie, o taki, taki jakby taką cegłę na, nie, taką fajerwerkę, no wiecie, nie? No. To był tylko taki krótki filmik, żeby wam powiedzieć, że się, że się szykuję. Okej, drodzy. Nie wiem, co jeszcze mogę, mogę powiedzieć wam. Jeśli chcecie więcej filmików na tym kanale, no to zostawcie łapkę w górę, w górę. Pamiętaj, pamiętajcie, że na dziesięć k zdejmuję maskę, więc moi drodzy, pan mogę robić tak o i pyk, tak o, patrz o, tak o mogę zrobić, nie? Ale teraz tego nie zrobię, no bo będzie, będzie wielki fame, a tego nie zrobię. No i okej, moi drodzy, dzisiaj, a zapomniałem powiedzieć, że nie ma mojego kamerzysty u mnie na chacie, bo poszedł mój kamerzysta. I nie zobaczycie worka Gucci'ego, ani nic. No i co? Ja w ogóle jeszcze brzuch boli po, po challenge'u. Po, po tej łyżce normalnie, nie? Z kamery tą całą szklankę wypiliśmy, nie? No to w ogóle mnie wysadziło, nie? Potem. Chyba, chyba godzinę w toalet, w tym, w ubikacji siedziałem po tym. Ale, no wiecie, no. A więc to było to krótkie, a więc Elwina, oczekujcie, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na następny filmik, więc elo, ja, ja byłem Kruszwil, a więc do widzenia, siema.